Cześć, jestem Kacper, mam 14 lat i trenuję siłowo. Dzisiaj wam pokażę, jak maksuję dipy i podciąganie na drążku. Na start zostawcie lajka i subskrypcję na moim kanale oraz subskrypcję na moim drugim kanale. Chciałem zrobić około w podciąganiu 25 kg, a w dipie 40 kg i zobaczymy, czy to pójdzie. Zacznę od rozgrzewki. Już z lekkim oporem, ale myślę, że dipy pójdą lepiej o wiele, tak z 15-10 kg więcej, bo w serii robię i tak więcej. Dobra, podejście po 25 kg. Myślę, że już będzie ostatnie podejście, bo 30 nie zrobię i przejdziemy na dipa, ale zobaczymy. Zaliczone, ale ledwo. Będzie podejście po 30, zobaczymy, czy to pójdzie. Jak widzicie, 30 wygląda ładnie, dwa talerze. Było blisko, ale nie dziś. Zaczynamy od 10 kg i tu będziemy zwiększać co 10, a nie co 5.
Minas são perfeitas, sexy, cerveja de maconha.
No cóż, 45 kg nie poszło, więc w podciąganiu zrobiłem 25 kg, w dipie 40 kg, co nam daje w totalu 65 kg, więc jestem bardzo z tego zadowolony. Może i miałem siłę na te 27,5 na drążku i na dipie na 42,5, albo mogłem dokładać też 1,25, ale już mi się nie chciało, bo miałem dzisiaj ograniczony czas. To co, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie, do następnych filmów, cześć!